Piwna Japa wraca, odcinek trzeci, scena 25. Siemanko, z tej strony Piwna Japa i witam Was w kolejnym już powrocie. U mnie to tak jest, że nagrywam, później mnie znowu nie ma, później znowu jestem, więc tym razem jestem, zobaczymy na jak długo. Mam nadzieję, że już teraz może regularnie, albo regularniej niż w ostatnim czasie w tym roku. No ale tak się składa, że przy okazji wizyty browaru Hopito w Poznaniu, na kranoprzyjęciu w Ministerstwie Browaru, nomen omen, czyli tam, gdzie pracuję, dostałem od Andrzeja dwie puszki premierowe dwóch New Englandów, które wówczas miały premierę. No i tam gdzieś podczas naszej rozmowy, jeszcze przed główną imprezą, zostało rzucone hasło, że puszka jedna i druga Blue Lagoon oraz Secret Haze są na tym samym poziomie co Pinta Hazy Disco Pamplona. No i to były na tyle mocne słowa, że bardzo mnie zaintrygowały. No i tak jak te piwa z kranu piłem i mam o nich już jakąś wyrobioną opinię, mam swojego faworyta, mimo że to są bardzo podobne piwa, no to te puszki bardzo do mnie trochę przemawiają, żeby spróbować, czy rzeczywiście jest zachowana aż taka świeżość, aż taka soczystość, jaką spotkałem w Hazy Disco Pamplona. Piwo uwarzone w browarze Błonie. No, powiem tak. Tak jak etykiety Hopito na butelkach niezbyt mi się podobają, tak jakoś nie rzucają mi się super w oczy, trochę mi gdzieś to wszystko ginie, tak na tej puszce wygląda to po prostu zajebiście. I nie mówię tylko przez jakąś sympatię, ale naprawdę na puszkach mi się te etykiety mega, ale to mega podobają. Tak jak mi się nie podobały etykiety na puszkach Birbanta, tak tutaj no to robi robotę. I myślę, że browary, które mają tego typu etykiety, czyli dużo wzorów, jakąś historię z rysunków stworzoną, i tutaj puszczam oko do jednego z takich zaprzyjaźnionych browarów. Róbcie puszki, bo te etykiety zajebiście się prezentują. Mamy, tak jak wspomniałem, Secret Haze, czyli Mosaic Motueka IPA oraz mamy Citra Galaxy and Vic Secret IPA w Blue Lagoon. To już Wam zdradzę, że to są New England IPA. Oba 16 ekstraktu, 6,1 alkoholu. No czyli jak łatwo wydedukować, jedna warka piwa podzielona na dwa różne chmielenia, na dwa różne zestawy chmieli, które dają jakiś inny efekt. Co ciekawe, piwa naprawdę są różne. Nie można tutaj powiedzieć, że to jest na jedno kopyto, aczkolwiek Nie ma co więcej gadać, po prostu nalejmy. Zaczniemy od Blue Lagoon, czyli Citra Galaxy and Vic Secret. Delikatnie gdzieś sobie tam schłodziłem wcześniej. Oczywiście szkiełek nie mam, jak zawsze dwóch równych, a jeśli są, to są takie, no powiedziałbym, słabe. Więc szkiełko warszawskiego festiwalu. Oczywiście nalałem z dużą ilością piany. Piwo tak dość mętne, z tą pianą naprawdę taką śnieżno-białą, zbitą, ona może delikatnie jest kremowa. Piwo jest takie aż soczyste w kolorze i to muszę powiedzieć, że naprawdę jest takie bardzo letnie, bardzo przyjemne dla oka. I zauważam generalnie to samo co na kranie, że ten Blue Lagoon ma aż taki w tej swojej soczystości, w tej takiej słoneczności, aż taki delikatny odbłysk, przebłysk zieleni, takiej chmielowości jakby, że tutaj jakby naprawdę było bardzo dużo chmielu rzucone. No i pachnie naprawdę dobrze. Dużo cytrusów, dużo tropików. Mi się tutaj rzuca na pewno też dużo liczi. Ale te cytrusy, grapefruit, w smaku jeszcze więcej grapefruita, taka to albedo. Jest trochę tutaj też zarys tych naprawdę pierwszych, ale to pierwszych tych IPA w stylu West Coast czy Double IPA, takich bardzo jasnych. I właśnie one to też miały, że były bardzo fajnie aromatyczne. Przy tym goryczka była taka stricte cytrusowa. I dokładnie to tutaj jest. Jak na New Englanda to jest naprawdę, naprawdę bardzo przyjemna goryczka. A utarło się, że na polskim rynku te New England to są takie soczki słodkie i nic poza tym. Skórka cytrusów, albedo jest bardzo soczyste. I co najważniejsze, pijalne. Powiem tak, że przy tych 6% myślę, że po czwartym już by dało się odczuć, bo te piwa wchodzą bardzo, bardzo szybko. No ale sprawdźmy, jak sobie poradzi Secret Haze. No. Tutaj nalane aż po sam brzeg. Tym razem szkiełko z wrocławskiego festiwalu. No i tak jak już może tutaj doleję trochę, pokażę Wam kolor.
Że znowu jestem sierotą i nie umiem nalać, ale chyba jest lepiej. Fakt, te szkła są ciut inne, żeby to zaprezentować, ale niemal identyczne. Wydaje mi się, że bardziej taki pomarańczowy, bardziej taki złotawy jest ten Secret Haze. A Blue Lagoon, tak jak mówiłem, jest taki, ma delikatny przebłysk tego zielonego koloru, jakby tam troszkę chmieli zaciągnęło. Ale no to jest w ogóle takie słoneczne, jeszcze bardziej soczyste. Aromat jest bardziej... jest delikatniejszy na pewno. Tutaj trochę winogron na pierwszym planie. Bardzo takie przejrzałe owoce tropikalne jak ananasy, jak mango. Miałem dzisiaj okazję w kuchni robić chutney mango, więc też te mango właśnie takie przejrzałe, które wykorzystuję, to jest właśnie ten zapach. Może nie tak słodki, ale właśnie taki, właśnie te dojrzałe owoce, papaja trochę też. To jest bardziej takie New Englandowe. W tym mniemaniu właśnie, o którym mówiłem chwilę temu, że raczej słodkie rzeczy, no ale przyjemne. Może po tym pierwszym ta goryczka mi gdzieś tutaj ucieka, ale jest na pewno niższa. Ono w smaku jest takie bardziej jeszcze bardziej soczyste, takie właśnie trochę multivitamina nawet bym powiedział, z owoców tropikalnych. No i to winogrono, takie niedojrzałe do końca winogrono, które tutaj fajnie kontruje taką delikatną cierpkością, wymieszaną z grejpfrutem też. No jest dobrze, jest naprawdę dobrze. Nie robi to na mnie aż takiego wrażenia jak to Hazy Disco Pamplona. Przynajmniej to, ale Blue Lagoon owszem jest takim praktycznie klonem, można by tak powiedzieć, że też jest dużo soczystości, dużo goryczki. Parametry chyba też bardzo podobne. No ale naprawdę te piwa są bardzo, bardzo dobre. Myślę, że można by je w tych puszkach postawić koło przedstawicieli najlepszych zagranicznych browarów, które w Polsce tam robiły furorę, Cloudwatery, nie wiem, tam Northern Monkey, czy jak to się tam te nazywały te browary, bo ja je za cholerę nie pamiętam. Ale mniej więcej to jest ten klimat i naprawdę Blue Lagoon dla mnie petarda. Ten Secret Haze, takie 0,25 untaptowe, niżej.
No i powiem tak, Hopito od kiedy przeszło taką małą rewolucję i warzy w błoniu i tamte receptury są dopracowywane, szczególnie jeśli mówimy o IPach, to te piwa są naprawdę, naprawdę na dobrym poziomie. I to nie jest pierwszy raz, kiedy ja chwytam po przedstawicieli z tego browaru i są naprawdę, naprawdę smaczne. Zresztą gdzieś tam parę postów wcześniej na swoim Facebooku wrzucałem jakieś zdjęcie przy układaniu kapsli, że wziąłem dwa pierwsze lepsze z brzegu z półki i były naprawdę przyjemne. Więc gratuluję tych receptur, życzę kolejnych sukcesów i mam nadzieję, że te puszki będą w stałej ofercie. Albo nie tyle co dokładnie te puszki, ale w ogóle puszki z browaru Hopito będą w stałej ofercie sprzedażowej, bo ja jestem ultra wielkim fanem tych piw polskich w puszkach. One naprawdę są świetne. No i co? Gratuluję browar Hopito, brawo browar Błonie za wyprodukowanie tak naprawdę tych piw. A ja się z Wami żegnam i mam nadzieję już niedługo w kolejnych materiałach, a na pewno w przyszłym tygodniu w odcinku Mocnego Wtorku, no bo tego już dawno nie było, zima dobiega końca, a tych mocnych piw, jak widać, nie ubywa. Więc do zobaczenia, na razie, cześć!